Siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta na moim kanale. Już nam się ładuje świat. Dobra, jesteśmy sobie na lodzie. Kopiemy drewno. Skopmy sobie trochę. Dobra. Cyk, pyk. Robimy tak. Nie patrzcie na mojego skina. Jak się... Nie. Nie tak. Czemu ja tak zrobiłem? To się robi deski. Nie, widzowie, po prostu dawno w Minecrafta nie grałem i to dlatego. Tak trochę nam się przyda patyków. Tyle myślę, że wystarczy. No i co? Czekajcie, trochę sobie ściszę. No i teraz idziemy. Stawiamy sobie crafting table. Hop. Teraz tak robimy to. Wiem, że nie powinienem się kopać pod siebie, no ale zbierzmy trochę kobla. O, mamy miedź. Uwaga, uwaga, widzowie. Nie no. Odkopmy sobie trochę. Dobra. Dobra, wyszliśmy. Zbieramy sobie. Hop. Pierwszy kilof. Po drugie przyda nam się jeszcze siekiera. Znowu się wkopujemy, tylko nie tym.
Dobra, wykopiemy sobie to. I zrobimy sobie większą dziurę. Potrzebujemy po prostu dużo tego. Dobra, mamy cały ten. Potrzebujemy tego więcej po prostu. Nie wiem, przecież ja mogę to drewnianym to pokopiemy trochę. Bo szkoda mi tego mojego. Można go jeszcze użyć, póki jest. No, już bym wyrzucił. Dobra, wychodzimy. Zbieramy sobie crafting table. I szukamy jakiegokolwiek zwierzęcia. A jedzenie. Jedziemy sobie tutaj. Hop, hop, hop. O, tu się, tam są, już widzę jedzenie. Tam się zaczyna taki już. Hop, hop. Piasko nam się trochę przyda. Hop, hop, hop. No. Hop, idziemy dalej. Hop, pyk. To coś jest? Nie, nie ma. Dobra, widzowie, lecimy.
Oj, prawie bym spadł. Potężna dziura. Czekajcie, co to jest? Czekajcie. Tam jest węgiel. I tam nie widzę. Idziemy po węgiel. Ajdź. W parkura nie jestem dobry. Idziemy. O, nawet jest jakaś ta. Dobra. Ciekawe tereny. Pozbieramy sobie trochę ziemi, żeby się tam podbudować. Ziemia. Nie tak. Czekajcie. Nie, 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 nie. Dobra. Nie, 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 nie. Zaraz spadnę. Hop. Tu. I teraz możemy zrobić sobie pochodnie. A, nie oświetli miejsce. Się nie przyda. Tu sobie postawimy. Hop, no i możemy wykopywać. Węgiel zawsze się przyda. Hop. No, wyrzuciłem kilof. No i ja, widzowie, zbieram teraz ten węgiel, a w międzyczasie przypomnę wam, żeby zasubskrybować mój kanał. Hop. Tutaj Sobie stanę. No i dobra, mamy już wszystkie węgle. Wszystko dobra. Zabieramy pochodnie i uciekamy. Tam w sumie jest jeszcze. Dobra, zejdźmy tam. Czekajcie, z shift. Hop, hop, hop. Idziemy tutaj. Zbieramy węgiel znowu. O śmieciu. Chodź tu. Kurde! Widzowie, widzowie! A, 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 a. Uciekam, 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 uciekam. Szybko, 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 szybko. Nie, pani od maty nas goni. Uciekam. Jedno serduszko. Kurde. No nie mam spowolnienia. Kurde! Nie. Dobra, nie ma co się załamywać. Czekaj, gdzie my poszliśmy? Poszedłem tam chyba. Kurde. Tak tu. Co za wiedźma. Dosłownie w przenośni. Normalnie pani od matematyki. To sobie trzcinę cukrową zawsze można zebrać. No nie, jeszcze teraz jest... Dobra, robimy tak. Zbieram piach. Trochę nie chce mi się walczyć z potworami. Zrobię tak. Czy na creepery to nie będzie dobre, ale... Czekaj, jeszcze jeden. Wskakuję tutaj. A.
Dobra, zbieramy. Tu stawiamy. Cyk. No i co, widzimy się za chwilę, jak przejdzie noc. Dobra, widzowie, słyszę, że jakiś szkielet chodzi dookoła mojej fortecy. Ale no dobra, poczekamy jeszcze trochę. Dobra, widzowie, według moich obliczeń już powinno być dzień. No już prawie się robi dzień. W sumie jest poranek. A my lecimy tam po te rzeczy, jeżeli one w ogóle jeszcze tam leżą. O kurde, creeper. Kurde, zombiak. Hop. Tu sobie przeskoczymy. Tam gdzieś zginąłem. O, piesek, oswoiłbym go, ale nie pamiętam, jak się oswajał psy. Tędy uciekałem, to na pewno. Piesek nie. Biegnę po niego. Całe psy. Czekaj, no zbieramy te. Chodź tu. Może jesz te. Czekaj. Kurde. Co ty jesz, powiedz ty mi? Steka może jesz. A ja nie będę miał steka. Ale sobie podjem. Zniszczę to i sobie podjem. Dobra, zebrałem chyba wszystko. O, owca i tam. Szybko, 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 szybko. Co ja potrzebuję? Potrzebuję crafting table i siekierę. Albo miecz. Dobra. Hop. Hop, hop, hop.
Czekajcie, najpierw patyki. Teraz tak, tak, tak. Hop. Tak, tak. No nie! Szybko, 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 szybko. Dobra, czy zdążę? Nie tak. To zabieram. Teraz. Hop. Chodź tu, co? Fajnie. Teraz jest, tu była krowa gdzieś. Krowa, krowa, krowa. O, jest. Dobra. Czyli tu powinno być ich więcej. Potrzebujemy 3 owiec. W sensie już 2. Na łóżko. Pimpek. Gdzie jest ten piesek? No. O, tam jest. Dobra, idziemy do niego. Chodź, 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 mam dla ciebie jedzonko. Czekaj. Podjem sobie. Czekaj. Dobra, trzymaj. Nie, jeszcze, chodź, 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 chodź. Trzymaj. Nie uciekaj, no. Ja zjem to, a tobie dam mięsko. No. Nie jesz tego. Ze świnki nie zjesz. No zjesz. No poczekaj, chodź tu. Trzymaj. No i no czemu nie chcesz? No chcę ci to dać. O, masz? Kurde. Jest świnka. Świnka Halinka. Chodź tu. Nawet jest mała świnka.
Chodź tu, mała świnka. Aha, nic z niej nie dostałem. Po co ja ją zabijałem? Po to, żeby nie żyła. Ha, ha, ha. Chcesz? Kurde. <sighs> Za dużo jedzenia wpakowałem w te psy. Chodź tu. Cyk, cyk, cyk. Życie jest okrutne. O, pani świnka i pan świnka. Chodź tu. Chodź tu. No, chodź tu. Let's go. Dobra, mamy już trochę jedzonka. Teraz tylko świnki. Znaczy nie świnki, tylko owieczki. Owieczki są przydatne. No tu są pełno świnek. A my chcemy owieczki. Chodź tu, świnka. Ła. Łaza. Dobra, robimy... Nie, robimy crafting i robimy siekierkę. Hop i siekiera. Idealnie mi starczyło. Dobra, z tą siekierą idzie dużo szybciej. Lisek, chytrusek. Kurde. Patrz, co mam. Lisku. Chodź, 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 nie uciekaj.
Kurde. Chodź tu. No nie, no chcę mieć zwierzątko, widzowie. Dobra. Patrzcie, robimy tak. Akcja. Jak mi dasz wełnę, to cię nie zabiję. Nie dasz? Dobra. Dostałaś wybór. Nie jestem wcale taki zły, dostałeś wybór, nie masz. Dobra. Akcja szukanie owcy. Dobra, idziemy. Patrzcie, co robimy. Mamy bruku. Indyk. Indyk. Nie no, to był kuciak. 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 Dobra, tu jest jakiś lis. No nie, no chciałem mu dać, a wyszedłem na ten stratnie tylko. O, tu idzie dużo kurczaków, zabijemy je. Dawaj. Poluj sam. Piesek? No piesek.
No czemu nie chcesz? O! Kurde. Dobra, widzowie. Jest! Dzięki, mordo. Jeszcze jedną trzeba znaleźć. Szybko, bo się noc zrobi. Owca, owca, owca. Mamy dwa jajka. O! Coś tu umarło. Kurczak, okej. No dobra, jest noc. Także to by było na tyle w tym filmie. Tak się prezentuje nasz ekwipunek. Trzymajcie się i